Dwie prywatne firmy, Huawei i Dronetech, w ramach projektu Digital Sky zaprezentowały swoją technologię pięć G oraz I O T, której celem jest wsparcie zrównoważonego rolnictwa. Prezentacja odbyła się w winnicy Nussbockgut, w wielowiekowej posiadłości w Górnej Austrii, gdzie obie firmy przedstawiły aktualizację swojego pionierskiego projektu, który rozpoczął się w zeszłym roku.
And we believe that only by partnerships and sharing our technology we can improve uh, solutions and outcome, not only as a technological progress, but also for the uh, average people.
Austria jest pierwszym przystankiem technologicznej wycieczki po Europie, która ma zachęcić ludzi, a w tym wypadku rolników, do pójścia w stronę digitalizacji gospodarstw. Dziś są to drony, teledetekcja czy zintegrowane systemy zarządzania danymi. W przyszłości technologizacja będzie wykorzystywała sztuczną inteligencję do pracy w gospodarstwie rolnym. Zrównoważony rozwój rolnictwa, zdaniem Floriana Turskiego, austriackiego sekretarza stanu do spraw cyfryzacji, jest teraz bardziej istotny niż kiedykolwiek, by uczynić rolnictwo będące jedną z najstarszych gałęzi gospodarki na całym świecie bardziej przyjaznym środowisku i energooszczędnym. Projekt Digital Sky ma duże wsparcie ze strony lokalnych władz miasta Linz, a także austriackiego świata nauki.
Why I love this project so much is because we know we face a severe crisis, ecological crisis, and we know digitalization is part of the solution. And this project symbolizes that human ingenuity, the spirit to drive innovation, can fix problems we urgently want to fix.
Projekt Digital Sky to nie tylko smart farming czy drony. To również technologia pięć G, która pomaga w zabezpieczaniu, przesyłaniu i analizowaniu ogromnej ilości plików. Dla dziesięciu hektarów pola może powstać nawet siedemdziesiąt gigabajtów danych wskazujących poziom nawodnienia gleby. W związku z tym można zoptymalizować wykorzystanie wody i środków ochrony roślin, ubytki w uprawach czy przewidywanie wielkości zbiorów. pięć G daje również możliwość kontrolowania pracy wielu urządzeń w gospodarstwie jednocześnie.
Collection of the data is the one thing, that's our main part, but the interpretation of the data, of course, relies on people that are experts in agricultural uh, measures or, or vitality experts. Uh, in this case, we did it, uh, of course, uh, in, in partnership with the farmer on site. We did uh, take a lot of uh, on-ground work, uh, inspecting the areas that were shown by the data, inspecting uh, if, if, it, if it would uh, be If the, if the plants are really harmed or if there would be something wrong with them. And the cool thing was that we were able to identify a lot of plants that were visibly not harmed, but later on showed to be harmed.
Um, now in times of where we need to save energy, where we need to save resources, yeah, I think it's really the perfect fit, and it's a starting point. And I think out of this, uh, something great will grow. Particularly for agriculture, I see that uh, maybe the drones are just the beginning, yeah? Because with the drones we can capture the pictures, we can verify the vitality of the plants, we can take some measures, and, and later on we can ask somebody to, to make some actions. Yeah? But um, later on, I, I believe there are also robots which are also on the field directly. They are getting this kind of data to do these actions. Yeah? So I think, as I said, it, it's the beginning of, of something completely new. And this movement into this digital world, yeah, is uh, bringing a lot of opportunities, definitely a lot of new jobs and new, uh, let's say, business uh, fields, uh, which are currently not developed. And I think we, we are now starting with this. Yeah? This is the first step into this area.
Staramy się amplifikować działania firm lokalnych, które wraz w kooperacji z uniwersytetami i z operatorami sieci lokalnymi tworzą rozwiązania, które mogą zmienić twarz rolnictwa i to zmienić w kilku płaszczyznach. Po pierwsze, rolnictwo jest w tej chwili czwartym co do wielkości generatorem dwutlenku węgla w atmosferze, więc my dzięki technologii staramy się to zmienić i, i e, zapewnić, że produkowane produkty rolne nie są szkodliwe dla środowiska.
Mhm.
Po drugie, zwiększyć, tak jak tutaj było pokazane, zbiory z hektara dzięki użyciu technologii i precyzyjnemu planowaniu, gdzie i jak dane plony lub dane rośliny są nawożone. Redukujemy też ilość pestycydów w ziemi, ponieważ nawozimy je w odpowiednim miejscu i możemy też zidentyfikować wcześniej jakieś potencjalne zagrożenie dla roślin, zmniejszając ryzyko niespodziewanych utraty, niespodziewanej utraty plonów. Dawanie mniej wysiłku dla lepszych plonów jest zawsze opłacalne, a to zapewnia technologia. Więc wydaje mi się, że rolnicy, tak i w Austrii, tak jak samo i w Polsce, są bardzo otwarci na różne zmiany, które mogą im ułatwić pracę. Praca rolnika jest ciężka. Jeżeli może być zautomatyzowana i ułatwiona, zwiększając plony i oszczędzając pieniądze dla rolników, to uważam, że zostanie przyjęta z otwartymi rękami.
Rolnictwo w Europie Spotyka się teraz z bardzo ciężkimi czasami, rosną koszty energii, jest polityka unijna, która w wielu aspektach uderza w europejskie rolnictwo. Co technologia pięć G konkretnie da europejskiemu rolnikowi, żeby to rolnictwo, jego prowadzenie gospodarstwa było opłacalne?
Bardziej opłacalna produkcja, lepszy, lepsze plony przy mniejszym nakładzie energii.
We can, by, by, by making it easier for the farmer to detect, uh, decreased vitality in the fields, and at the same time making measure application really available and to, to apply it exactly where it's needed and nowhere else. So it saves cost, it saves money, it saves time, and at the end of the day, it even enhances the output of one field or one farm.